Witam wszystkich. Woda z rzeki i dwie różne butelki filtrujące. Czyli kolejny film z testem tych butelek i tych filtrów. Tu oczywiście mamy filtr z membraną, tutaj filtr z membraną oraz węglem aktywnym. No i jak to się zachowa woda, jak będzie wyglądać, jak będzie smakować po przefiltrowaniu dwoma rodzajami tych butelek. Najpierw oczywiście sobie przeleję do tej drugiej butelki, żeby wszędzie była taka sama. Zakładamy filtr. Tutaj we-, będzie wersja bezpośrednio z rzeki. No i tutaj drugi filtr. Tak wygląda woda pobrana z rzeki. No jest praktycznie krystalicznie czysta. Pod względem zapachowym nic nie śmierdzi. Możeczkę, może troszeczkę jakby taki kolor jest niezbyt przezroczysty, ale tak minimalnie. W pierwszej kolejności ta butelka filtrująca. Tej oczywiście wody nie mam zamiaru pić. Wygląd tej wody przefiltrowanej.
Pod względem wyglądu praktycznie się nie różnią. No pod względem zapachowym to chyba raczej tym bardziej. Też nic nie czuć. Ale pewnie będzie można się napić. No i teraz ta butelka. Tu niestety proces filtracji trwa bardzo długo. Żadnych zapachów. Tak wyglądają obie wody. No powiedziałbym, że praktycznie niczym się nie różni. Może jakaś minimalna różnica w wyglądzie jest. Ta jednak jest taka bardziej krystalicznie czysta. No niestety myślałem, że po prostu akurat z tej rzeki pobiorę wodę i będzie ona troszeczkę innego koloru, jak to było na przykład y, ostatnim razem na takim filmie, że woda była żółtego koloru. No tam były pewnie związki żelaza i jakieś inne. Nie wszystkie oczywiście zanieczyszczenia są szkodliwe albo szkodliwe w różnym stopniu. Wiadomo, woda w wodzie nierówna. W różnych rzekach różnie to bywa. Ta akurat rzeka jest z dala od w tej chwili jakichś pól uprawnych, raczej pestycydów tutaj nie będzie, czy jakichś chemicznych związków. No, widziałem, jak pływają kijanki w tej wodzie. No, myślałem, że uda się bardziej, że po prostu ta będzie ciemniejszego koloru, ta będzie trochę jaśniejsza, a ta już całkowicie krystaliczna, czysta, no ale w tym wypadku akurat się nie udało. Pewnie jakbym pojechał na to jezioro, co poprzednim razem, gdzie woda była żółtawa, no to tutaj byłoby wszystko widoczne. Tej wody oczywiście nie mam zamiaru pić. To mogę sobie wypić. Smakuje jak zwykła woda. Nic ja tutaj za bardzo nie czuję. Na pewno jest czysta pod względem biologicznym. Czy ta w smaku będzie inna? Ja za bardzo smaków między tą a tą nie wyczuwam. Może tam troszeczkę jednak.
No tutaj minimalnie jest inny smak. Pod względem zapachu jest w porządku. Tutaj może troszeczkę jakiś tam smaczek jest, ale nie jest to na pewno zła woda. No ta jest, powiedziałbym, zdecydowanie lepsza. Tak jak się nieco więcej wypije, to troszeczkę może różnica jest. Ten oczywiście filtr przefiltruje nam wszelkie nieczystości stałe i biologiczne, praktycznie w stu procentach. Ten filtr oczywiście zrobi to samo, plus chemiczne dodatki, nie wszystkie oczywiście. No w sumie ten węgiel aktywny też powinien poprawić nam zapach i smak wody. Tutaj może troszeczkę ta woda jest lepsza niż w tym przypadku, ale raczej to jest takie minimalne. No pewnie jakbym nabrał po prostu innego koloru wodę, to by było to idealnie do pokazania. Tak jak to niektórzy robią, pobierają wodę z jakiejś kałuży, z jakimiś nieczystościami i wygląda one pod względem koloru na niby brudną, filtrują podobnym filtrem jak te, czyli z membraną. No i wychodzi krystalicznie czysta woda. No oczywiście takie nieczystości, jak wiadomo, ten filtr zatrzyma, ale pod względem na przykład jeśli będą chemiczne dodatki, czyli na przykład taka będzie zabarwiona na żółtawy kolor, czy tam nawet brunatny w niektórych momentach, no to takiego czegoś ten filtr nie jest w stanie przefiltrować, bo się po prostu nie da. Do takiego filtra potrzebny jest filtr z węglem aktywnym, który nam poprawi właśnie wygląd wody, zapach, smak. Zdecydowanie. Tutaj nie ma jak. Pod względem biologicznym na pewno obie są czyste. No ta wydaje się mi woda troszeczkę jakby pod względem smakowym lepsza. Ale tak minimalnie. Czyli ogólnie nie jest jeszcze tak źle. Wszelkie linki do recenzji tych butelek filtrujących będą pod spodem w opisie. No i to tyle, jeśli chodzi o ten test.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.